No to co? Tradycyjnie taras. Co my tu mamy? Gdzieś w tamtą stronę jest to do wykonania.
Agro! Agro! Agro!
No, nasza szkapa nie chce z nami współpracować. O, idzie. Niezły hamulec tyłkiem. W sumie będę musiał w końcu naprawdę wziąć się za materiał kilku wpadek, zwłaszcza z udziałem koni z Red Dead Redemption. Może wam to humor poprawić leciutko. Nigdy co prawda nie bawiłem się w jakieś nagrywanie materiałów typu funny moments i inne tego typu rzeczy. No ale gdzie to mamy się udać? Tam. No, Stefan. Sprawdźmy to sobie. Czy tu mamy też coś do przekąszenia? Chyba też niestety nie ma żadnych ani jaszczurek, ani owoców. Chyba że ja jestem ślepy. O, ho, ho, góry się wczytywały. Tam mamy kapliczkę. W sumie mógłbym po nią podjechać, ale na razie nie jest mi ona do szczęścia potrzebna. Tam mamy następną. My mamy się udać tam, więc no w gruncie rzeczy jest to po drodze. No co, nie zeskoczysz? A konie w Red Dead Redemption potrafią.
Te są takie uparte. Czemu nie chcesz jakoś ten tuptusiać szybciej? No dobra. Koń się mnie nie słucha, no ale to akurat standard, mnie się nigdy nic nie słucha, więc... Co my tu mamy? Bankowo mamy kapliczkę. Tyle tylko, czy przy niej się tutaj coś kręci. Teraz tak, pytanie za 200 punktów. No właśnie. Chciałem mówić, jak się klęka? Czy coś tu biega? Jest tam jaszczurka. O tam, o tam, o tam, o tam. Dobra, troszeczkę się paseczek wydłużył. <laughs> Tak se wmawiaj. Nie, mój drogi, miecz poproszę. Gdzie to ma być? Gdzieś tam. No cieszę się, że zaszczyciłeś nas swoją obecnością. A w zasadzie chyba łaś, bo ty chyba jesteś klacz. Nie! No dobra. Spróbujmy. Pola, równiny, doliny. Tam nic, no więc niby tam. O, i kolejna ta kapliczka. Czy tam jest jakieś przejście? Niekoniecznie. Ale zerknijmy. Może będzie jeszcze jakaś jaszczura albo coś. Różnie bywa. Tu co prawda nie widzę. No ale tamtej też nie dostrzegałem na początku. Módlmy się. Za tych, co nie mogą. Dobra. Jest tam. Tu sobie siedzi skubana. Pyk.
No i siam. Mamy to. To co? My mamy się udać raczej chyba tą ciemną doliną, w której zła się nie ulęknę. Ale myślę, że konno będzie chyba troszkę szybciej. Także dajesz, śledziu. Wróć. Coś mi tu chyba tuptusiało. Jestem już w takim stanie podświadomości, że widzę wszędzie jaszczurki, nie?
Agro!
O dziwo była. Uff, czyli wszystko ze mną dobrze. Dobra. Tylko prawdę powiedziawszy, wolałbym trochę więcej życia niż siły, aczkolwiek ta siła też się przydaje. Tylko mówię, wam jako oglądającym często szybciej dostrzega się pewne rzeczy, właśnie gdzieś przebiegającą jaszczurkę czy coś. O, choćby tą. No i uciekła. Dobra, tutaj jest. Pyk. Żyłaś to? Jak?
Jaką trzeba być wredną jaszczurą, żeby to przeżyć. I co, teraz tego nie podniosę, nie? A jednak, udało się. Co prawda tak zginęła w kijowym miejscu. Ale tam jest jej koleżanka. A proszę, uciekła. No i gdzieś ty zwiała? Jaszczurki ninja. Pojawiają się i znikają gdzie chcą. Ale z nowinek w gruncie rzeczy to czekam na pojawienie się dema w Final Fantasy VII Remake'u. A z drugiej strony kto nie czeka? Podejrzewam, że większość ludzi, którzy mają ochotę wrócić do tego uniwersum, gdzieś tam podświadomie czekają na demo, zwłaszcza że zostało obiecane. Także kto wie, kto wie, kto wie. Zobaczymy, czy to w ogóle warte jest zainteresowania. Słyszałem, że coś tutaj biega. No ale słyszeć, a widzieć to są dwie różne rzeczy niestety. I ja tej jaszczurki póki co nie dostrzegam. Aczkolwiek wiem, że ona gdzieś tu jest. Także demo może po prostu rozwiać wszelkie wątpliwości, czy warto inwestować w ten tytuł. No albo po prostu... Nie ten guzik. Albo po prostu wprowadzi mnie w taki stan, że będę miał ich jeszcze więcej i... No właśnie, i co dalej?
No dobra, gdzieś tam. Czyżbym miał zrezygnować z Final Fantasy VII? Nie, no myślę, że nie. Myślę, że nie. Myślę, że to będzie bardzo dobry tytuł. A przynajmniej fragmentaryczny. Gdyż nie okłamujmy się, nie mamy co liczyć na pełną wersję gry, którą znamy, więc będzie to tylko i wyłącznie fragment. Także być może będzie to pierwsza gra, której finału w ogóle nie dożyje, bo jak będą tworzyć część drugą, patrz trzecią, kto wie, może nawet i czwartą, nie wiem, jak prace będą się rozkładały na poszczególne części, znaczy w zasadzie części, podczęści. Bo o ile wiemy, ten pierwszy remake to będzie Final Fantasy VII, można tak to powiedzieć, A. No to najprawdopodobniej gdzieś tam kiedyś dostaniemy Final Fantasy VII B i pewnie C. Uciekła. No Choliba przeżyła. I usiekli mnie Bohuna. W każdym bądź razie, jeżeli prace będą postępowały w takim tempie, no to mogę nie dożyć pełnej historii. Teraz tak, my przyjechaliśmy stamtąd. To powinienem udać się tam, ale tam nie mogę przejść, więc muszę udać się tu. Cóż za dedukcja, Sherlocku. Poszukiwań ciąg dalszy. Wszędzie jaszczurki, wszędzie inne dziwne rzeczy, tylko nie to, co chcemy znaleźć. Ale to akurat już standard chyba, co? Zwykle tak jest, że jak się czegoś szuka, to pewnie ma się to pod nosem i ciężko to ogarnąć. Zerknijmy. Ma być gdzieś tam. Ale tam są jakieś ruiny. Tylko i wyłącznie zresztą. Jestem w kropeczce. Dobra, tu mamy jakiś most. Trafiliśmy. I pomyśleć, że wystarczyło skręcić w prawo, a nie w lewo. No, któż mógł to przewidzieć?
Dobra, opadamy tu. I opadamy tu. No dobra, miał być jakiś wąż. Ale z tego co pamiętam, to chyba nie był wąż. Bardziej lewiatan. Tak, sławetne czułki lewiatana. Coś w rodzaju suma lub węgorza. W sumie jak zwał, tak zwał. Teraz, żebym ja jeszcze pamiętał, jak się z nim walczyło. Wiem, że te prądowe duperele nie były wskazane. Trzeba było tego omijać. Tak, tylko że on mnie chyba nawet nie widzi. Nie wiem, czy mnie w końcu zauważył, czy nie specjalnie. Jest! Zauważył! Boże, jak to jest ciemno. Ja mam strasznie mało punktów siły, tak naprawdę. Więc poruszanie się tutaj to będzie masakra. Chyba że on się jakoś wynurzy i wtedy będę mógł, o właśnie, chwilkę odsapnąć. No dobra, tylko co teraz? Aha. Teraz błyska. Diabło. Chyba nawet zabolało. Czy zabolało na tyle, żebym nie mógł uderzyć raz jeszcze?
Spróbujmy. Nie, nic się nie dzieje. A skoro nic się nie dzieje, to oznacza jedno. Trzeba podejść bliżej. Tylko najgorsze są te błyskawice tak naprawdę. Nie mówcie mi, że on stracił teraz mną zainteresowanie, tak? I sobie gdzieś tam popłynie. Nie. Nienawidzę tego bossa. Czy jest jakiś sposób, żeby do niego dotrzeć tak po prostu i... Ta, on się tam wynurza. Aczkolwiek nic mi po tym, bo ja jestem daleko. No właśnie, otóż to. Dobra. Teoretycznie się złapałem. No tylko, że mówię, no tutaj niespecjalnie to mi nic da, bo znowu jestem daleko. A on jest zanurzony. Więc co najwyżej mogę się przebiec kawałek. Pod wodą najgorsze jest to, że nie mogę się wspinać. Z tego, co zwróciłem uwagę. On się po prostu trzyma i nic poza tym. Dobra. Błysnęło.
Także w tym momencie wyłączyłem chyba drugi ten kolec elektryczny. Został jeszcze jeden. Tak, żeby to było takie łatwe, nie? Wyłączony. Jest. Uff, dojście trwało dłużej niż samo pokonanie tego stwora. Masakra. No zaraz fala mroku nas dopadnie. Już. To w gruncie rzeczy półmetek, jeśli dobrze liczę. I kolejna podpowiedź. No pięknie. Tego kolosa chyba pamiętam. Taka jakby salamandra chyba. Ale to się okaże.